Cześć, dzisiaj będzie filmik, który marzył mi się od dłuższego czasu, a mianowicie chyba mogę to tak nazwać, filmik drogi, a wszystko dlatego, że zabieram Was ze sobą do biblioteki i przy okazji gdzieś tam po drodze poopowiadam Wam o tym, co będę czytała podczas tego weekendu, więc już nie przedłużam i lecimy na tramwaj. Przy okazji przypominam o moim filmiku Czytajmy w plenerze, bo pogoda jest naprawdę absolutnie ciepła, <laughs> więc myślę, że jak najbardziej można podczas tego weekendu wyjść gdzieś tam z książką do parku, do ogródka albo przynajmniej na balkon. Oczywiście ja to ja, więc jadę z jakimiś dziwnymi przesiadkami. Efekt jest taki, że nie chciało mi się czekać 6 minut na tramwaj i pomyślałam, że przejdę się po plantach, więc trafiła Wam się jeszcze właśnie wycieczka przez planty. Wiecie co, przesiadłam sobie na ławeczce na tych plantach, bo postanowiłam pokazać Wam, jakie książki taszczę ze sobą do tej biblioteki i nie tylko. W mojej torebce. Pierwsza pozycja, ja wiem, że nie powinnam się tym chwalić, ale to jest książka, którą wypożyczyłam i której nie przeczytałam, bo okazała się mi kompletnie nieprzydatna. To jest Balzaca Modesta Mignon. Nie wiem, czy oczywiście dobrze przeczytałam ten francuski tytuł, ale tak to jest, jak się nie zna francuskiego. Kolejna książka to ta, którą może widzieliście, gdzieś tam nagrywałam chyba, jak czytałam ją w tramwaju. To jest Ove Longmasbo, Enklawa. To jest autor w połowie polski, chyba tak to mogę powiedzieć. I póki co ten kryminał jest naprawdę fajny, bardzo dobrze mi się go czyta, więc już teraz mogę Wam, myślę, go polecić. Kolejna książka to Sylwia Chutnik, Jolanta. Wiozę ją dla mojej koleżanki, która jeszcze o tym nie wie, ale już wkrótce się dowie. No a w drodze powrotnej będę czytała Boskiego Juliusza Jacka Bocheńskiego. Kompletnie nie wiem, co to za książka. Koleżanka już zaczęła to czytać i mówi, że no nie jest, delikatnie mówiąc, zachwycona, więc ja idę dalej w drogę do biblioteki, oddać tą książkę właśnie Balzaka i zaraz zobaczycie, zaraz, nie tak zaraz, zobaczycie, co wypożyczyłam.
No jak widzicie, zagadka się wyjaśniła. Zabieram Was do biblioteki UP i przy okazji oglądam świat. Widzę, że w sumie to ja Wam zrobiłam nie tyle wycieczkę do biblioteki, ile wycieczkę po Krakowie. Jeżeli ktoś dawno nie był na Uniwersytecie Pedagogicznym, to będzie mógł sobie obejrzeć jakiś główny korytarz i tym podobne rzeczy. Nie wiem, czy to jest ciekawe, ale skoro tutaj idę, to Wam to nagram. Niestety oczywiście zamówiłam jakąś kultową książkę z drugiego magazynu i okazało się, że magazyn raz, że funkcjonuje od godziny 9, dwa, ten drugi magazyn funkcjonuje od godziny 10. Efekt jest taki, że na książkę muszę zaczekać jeszcze pół godziny, więc wybiorę się do mojej koleżanki Dami i Jolandę, wszyscy będą szczęśliwi. A ta książka to Dialekty polskie. To znowu ja robię drugie podejście do biblioteki. Chcę zdobyć książkę Dialekty polskie. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda, a wy oczywiście idziecie ze mną. Dziękuję. Mam ją. Mam książkę Karola Deyna, Dialekty polskie.
Dejny, Dejny czubku. Fleksja.
No może jeszcze raz.
Nie, musisz pokazać swoim użytkownikom i odbiorcom, że nie umiesz stosować polskiej fleksji.
Karol Deyna.
Tak, Karola Deyny.
Dialekt.
Książka Karola Deyny, Dialekty polskie.
Książka Karola Deyny, Dialekty polskie.
Z której przygotuję wspaniały referat i wygłoszę go na zróżnicowanie polszczyzny.
Na terytorialne zróżnicowanie polszczyzny. W ten oto sposób zrobiłam wszystko, co zrobić miałam. Teraz wracam do mieszkania, gdzie też zrobię wszystko, co zrobić mam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was na śmierć, że wycieczka po plantach i po Uniwersytecie Pedagogicznym Wam się podobała. Tak, pa pa.